Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji samochodowej ładowarki bezprzewodowej lub jak to woli uchwytu samochodowego z funkcją ładowania bezprzewodowego. Jest to Qoltec model pięćdziesiąt jeden dwieście szesnaście. Myślę, że nikomu nie trzeba przedstawiać tego producenta, tej marki, ponieważ jest to znana marka, która wiedzie prym, jeżeli chodzi o akcesoria komputerowe, nie wiem, zasilacze, U P S-y, ładowarki, tego typu rzeczy. Dlatego też myślę, że to urządzenie, ta ładowarka powinna zainteresować się wszystkich, którym zależy na dobrej markowej ładowarce bezprzewodowej do swojego samochodu. Tą ładowarką będziecie mogli ładować właśnie telefony z funkcją ładowania bezprzewodowego, ale też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki zestaw sobie kupić do samochodu, nawet jeżeli wasz telefon nie obsługuje tej funkcji szybkiego ładowania. O tym Wam powiem też w dalszej części tej dzisiejszej recenzji. Na początek jednak zobaczmy sobie szybko na stronę producenta i zapoznajmy się ze specyfikacją techniczną tej ładowarki. Jesteśmy na stronie firmy Qoltec. Zobaczcie, to jest nasza ładowarka i teraz sprawdźmy sobie jej parametry techniczne. Jeżeli chodzi o moc ładowania piętnaście watów, czyli mamy tutaj bardzo wydajną ładowarkę, napięcie wejściowe pięć i trzy wolta, dwa ampery, dziewięć woltów, dwa ampery lub dwanaście woltów, dwa ampery, na wyjściu pięć woltów, dziewięć woltów. Natężenie wyjściowe jeden amper, jeden przecinek dwa ampera lub jeden przecinek sześćdziesiąt siedem ampera. Długość kabla bardzo długa, sto dwadzieścia centymetrów. Regulowana szerokość to jeżeli chodzi o tutaj szerokość naszych smartfonów to jest dziewięćdziesiąt trzy milimetry, czyli myślę, że większość smartfonów do rozmiaru sześć i pół cala powinno to bez problemu pasować do tego uchwytu. Wtyczka U S B dwa zero, wbudowany kabel U S B typu C, to Wam za chwileczkę pokażę. Waga osiemdziesiąt osiem gram. Teraz sobie przejdźmy do dalszych funkcji. Przede wszystkim mamy tutaj funkcję szybkiego ładowania Qualcomm Quick Charge trzy zero. Mamy ramię teleskopowe, czujniki podczerwieni, to też Wam za chwileczkę będę chciał pokazać, więc o tym nie będę teraz wspominał. Natomiast przejdźmy sobie na sam koniec. Zobaczcie, jeżeli chodzi o tą ładowarkę. To, co Wam wspominałem, ładowanie bezprzewodowe piętnaście watów, natomiast jeżeli chodzi o samą ładowarkę, czyli tą, którą wpinamy do naszego gniazda zapalniczki, to jest ładowarka osiemnastowatowa zakończona złączem U S B typu C. I samą tą ładowarką możecie ładować telefony, które nie posiadają funkcji ładowania bezprzewodowego i wówczas, jak widzicie, możemy też korzystać z szybkiego ładowania. Jak widać, nawet trzy ampery, więc bardzo szybko jesteście w stanie naładować też tą ładowarką tradycyjny telefon za pomocą właśnie złącza U S B typu C. Możecie też podłączyć sobie zwykły kabel, na przykład U S B, mikro U S B do ładowania jakiegoś innego telefonu. Wówczas tutaj na tym wyjściu jest dwa i cztery ampera, czyli też bardzo szybkie ładowanie. Myślę, że to są chyba takie najważniejsze cechy, jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, więc teraz sobie wróćmy do naszej recenzji. Ok, poznaliśmy już najważniejsze parametry, jeżeli chodzi o ładowarkę Qoltec pięćdziesiąt jeden dwieście szesnaście. Teraz zobaczmy sobie, co dostajemy w zestawie. Jak widzicie, tu mamy kilka elementów. Oczywiście centralnym elementem jest sama ładowarka bezprzewodowa.
Zacznijmy sobie od wykonania. Jak widzicie, bardzo dobre wykonanie. Ładowarka świetnie prezentuje się też pod względem designu. Jak widzicie, tutaj fortepianowa czerń na froncie. Mamy logo Qolteca, które się nam świeci na kolor biały po podłączeniu zasilania. Oczywiście tutaj na froncie są czujniki zbliżeniowe. To za chwileczkę Wam pokażę, jak sobie podłączymy zasilanie. Ramiona, które trzymają telefon, są tutaj obłożone bardzo miękkim materiałem od środka, takim podgumowanym, który pewnie trzyma telefon w tym uchwycie, dzięki czemu ten telefon nam się nie wyślizguje, nie wypada z tego uchwytu, więc to jest na pewno na plus. Z mechanicznych rzeczy, jakie tu znajdziemy, mamy dwa przyciski. Ten przycisk pod spodem odłącza nam czujniki ruchu, czyli możemy sobie zablokować to automatyczne rozsuwanie się ramion tego uchwytu. Natomiast drugi czujnik tutaj z boku, ten przycisk, on służy nam do rozsuwania automatycznego ramion. Także to za chwileczkę Wam też pokażę, jak sobie podłączymy zasilanie. Wejście zasilania tutaj jest U S B typu C, czyli to nowe. Mamy też diodę informującą nam o stanie działania ładowarki. No i tak naprawdę konstrukcyjnie to jest wszystko. Jak widzicie, dobrej jakości tworzywo, bardzo dobre spasowanie poszczególnych elementów, bardzo ładnie ten uchwyt prezentuje się też pod względem designu, więc myślę, że tutaj jak najbardziej ok. Do uchwytu otrzymujemy dwie końcówki do zamontowania tego uchwytu w samochodzie. Pierwszy z nich to jest klasyczny uchwyt do szyby samochodowej. Uchwyt, który posiada dużą regulację. Zobaczcie, możemy sobie go tutaj bardzo dokładnie wyregulować, ustawić w dowolnym miejscu, przykleić go do szyby. Mamy też regulację tego ramienia. Zobaczcie, to ramię jeszcze ma taką przeduszkę, jest wysuwane, dzięki czemu możemy nieco odsunąć ten uchwyt od szyby, dzięki czemu telefon będzie bliżej nas, będziemy mieć lepszy podgląd na obraz na tym telefonie. To jest szczególnie przydatne, jeżeli korzystacie na przykład z nawigacji samochodowej w waszym telefonie. Jeżeli chodzi o przystawkę, tutaj to co ważne, to nie jest taka typowa przystawka gumowa, jest to przystawka silikonowa. Tutaj jak widzicie, ona jest taka dość lepka, ale dzięki czemu bardzo mocno, idealnie przykleja się do szyby, zapewniając bardzo dużą stabilność tego uchwytu i pewność trzymania, tak więc nie ma obaw, że oczywiście ten uchwyt nam odpadnie. Odpinamy tutaj ten zaczas, przykładamy do szyby, zapinamy mocno i tak naprawdę mamy pewność, że ten uchwyt będzie stabilnie się na tej szybie nam trzymał. Drugi uchwyt jest to rozwiązanie przeznaczone do zamontowania właśnie tej ładowarki w kratce tutaj nawiewowej naszego samochodu. To Wam też pokażę właśnie w dalszej części recenzji, kiedy będziemy już w samochodzie. Natomiast jest to bardzo praktyczne zastosowanie, ponieważ po prostu montujemy te dwa elementy, wpinamy to w kratkę samochodową i tutaj tym tutaj zaczaskiem zapinamy jak gdyby tutaj w kratce samochodowej, dzięki czemu również mamy bardzo dużą tutaj stabilność tego uchwytu. Zobaczcie, tu są dwa stopnie zapięcia.
Yy, może tak będzie lepiej widać, jeżeli chodzi o ten pierwszy, zobaczcie, ta szczelina jest nieco większa, czyli do grubszych kratek, natomiast jeżeli wasza kratka jest nieco cieńsza, zapinamy po prostu na tę pozycję numer dwa i wówczas szczelina praktycznie jest niewidoczna. Bardzo mocno trzyma się ten uchwyt w kratce. Oczywiście tutaj też są gumo-, podgumowane elementy w środku, dzięki czemu ten uchwyt się nie wysuwa, więc myślę, że to jest też świetne rozwiązanie. To co, spróbujmy sobie na próbę, zamontujmy sobie te dwa elementy, czyli po prostu odkręcamy tutaj tą nakrętkę z naszej ładowarki. Teraz po prostu wciskamy uchwyt kulowy, zakręcamy to wszystko, żeby to było bardzo stabilnie. No i zobaczcie, w tym momencie, jeżeli byśmy to mieli na szybie, to ładowarka już jest gotowa do pracy. Teraz wystarczy podłączyć tylko zasilanie i już możemy sobie z niej korzystać. Zaraz sobie podłączymy może zasilanie z powerbanka, może nawet zróbmy to od razu, żebyście mogli coś zobaczyć, jak to wygląda. No i jak widzicie, tu nam się zapaliła ta dioda pod spodem i w tym momencie uchwyt jest gotowy do pracy. Zobaczcie, zbliżenie nawet ręki do czujnika automatycznie rozsuwa nam ramiona właśnie naszego uchwytu. I teraz zobaczcie, wystarczy, że zbliżymy telefon, ramiona się rozsuwają i możemy bezpiecznie zamontować telefon w tym uchwycie. To wszystko działa automatycznie. Jeżeli chcemy zdemontować telefon, tutaj po prawej stronie mamy specjalny przycisk, przyciskamy go, ramiona się rozsuwają, telefon możemy sobie bezpiecznie zdemontować z uchwytu, więc myślę, że to rozwiązanie jak najbardziej ok. Jeżeli Wasz telefon obsługuje funkcję właśnie ładowania bezprzewodowego, to w tym momencie nastąpi szybkie ładowanie Waszego telefonu, więc myślę, że jest to świetne rozwiązanie dla wszystkich osób właśnie z telefonami z funkcją szybkiego ładowania. I teraz sobie jeszcze przejdziemy do jednej funkcji, do jednego elementu, który znalazł się w zestawie, czyli do zasilacza. Zasilacz, tak jak widzieliście specyfikację, jest funkcją szybkiego ładowania, zakończony złączem tutaj U S B typu C. No i cóż, posiadający też, jak widzicie tutaj wyjście U S B, dzięki któremu będziecie mogli ładować sobie też jakieś inne urządzenia mobilne, na przykład, nie wiem, drugi telefon, czy jakiś tablet, czy na przykład jakiś wideorejestrator sobie z tego zasilać, więc myślę, że to jest też bardzo fajne rozwiązanie. No i tutaj jeszcze jedna kwestia. Zobaczcie, jeżeli wasz telefon nie obsługuje funkcji ładowania bezprzewodowego, natomiast posiada gniazdo U S B typu C, to po prostu możecie wypiąć ten kabel z tej ładowarki i wpiąć do waszego telefonu, dzięki czemu będziecie mogli sobie za pomocą tego zestawu też ładować w sposób tradycyjny właśnie wasze telefony, a uchwyt wykorzystywać jako taki typowy uchwyt samochodowy. Oczywiście po wypięciu zasilania nie będą działać te funkcje automatyczne, natomiast zobaczcie, te ramiona są tutaj ruchome.
Bez problemu jesteście w stanie na przykład wpiąć tak tradycyjnie wasz telefon po prostu w ten uchwyt też, to nie stanowi jakiegoś większego problemu, po prostu wkładamy go pod lekkim kątem, przyciskamy i on też tak samo mocno się tutaj nam trzyma, tak samo łatwo go tutaj zamontować. Następnie lekko przechylając w bok możemy go sobie zdemontować, tak więc ten uchwyt, jak widzicie, ma szereg funkcji, więc bez względu na to, czy dysponujecie w chwili obecnej telefonem z funkcją właśnie szybkiego ładowania, czy też nie, będziecie mogli sobie z tego uchwytu jak najbardziej korzystać. Ok, to teraz się przenieśmy na chwilę do samochodu. No dobrze, jesteśmy już w samochodzie. Jak widzicie, uchwyt został zamontowany na przedniej szybie. I to, co wspominałem poprzednio, czyli duża możliwość regulacji, jeżeli chodzi o kąty pochylenia tego uchwytu oraz możliwość przybliżenia go w stronę kierowcy dzięki temu właśnie teleskopowemu ramieniu. Oczywiście wszystko to sobie kontrolujemy za pomocą tych tutaj nakrętek i w tym momencie uchwyt jest gotowy do użytku. Jak widzicie, ja mam tu już podłączone zasilanie. Świeci nam się tutaj na biały kolor logo Qoltec. No i cóż, teraz wystarczy tylko zamontować w uchwycie, czyli zbliżamy telefon. Jak widzicie, uchwyt nam się automatycznie rozsuwa i zasuwa na telefonie. Teraz przyciskając ten przycisk z boku, zwalniamy uchwyt i możemy sobie spokojnie telefon zdjąć z uchwytu. Zobaczcie, działa to naprawdę wszystko automatycznie, bardzo płynnie, bezbłędnie. Telefon całkiem nieźle się trzyma w tym uchwycie. Podczas tutaj kilku dni testów nie zdarzyło mi się, żeby ten telefon się gdzieś wysuwał z tego uchwytu, czy też uchwyt się odklejał od szyby, więc to połączenie wydaje mi się jak najbardziej ok. To co? Teraz sobie może przejdźmy do tego drugiego sposobu montażu uchwytu, czyli do montażu w kratce nawiewowej naszego samochodu. To teraz chciałem Wam jeszcze pokazać ten drugi sposób montażu uchwytu Qoltec w Waszym samochodzie, czyli z wykorzystaniem tej przystawki do zamontowania uchwytu w kratce nawiewowej samochodu. Jak widzicie, ja sobie tą przystawkę tutaj zamontowałem. Teraz wystarczy całość po prostu wsunąć w kratkę nawiewową. Zapinamy tutaj ten mechanizm blokujący od góry i w tym momencie uchwyt bardzo stabilnie jest zamontowany. Teraz podłączamy zasilanie. No i jeżeli teraz zbliżymy sobie telefon do uchwytu, zobaczcie, automatycznie nam się otwiera, zamyka telefon w uchwycie. Mamy możliwość regulacji tutaj kąta położenia tego telefonu. To też na pewno na plus. Stabilne połączenie, telefon się nie wysuwa, nie wypada. Bardzo fajne rozwiązanie, szczególnie jeżeli korzystacie na przykład z jakiejś nawigacji samochodowej, ponieważ możecie obserwować tutaj drogę. Natomiast cały telefon nie zasłania Wam tutaj przedniej szyby, nie macie problemu ze zmniejszeniem się pola widzenia, więc myślę, że jest to świetne rozwiązanie. Co ponadto, jeżeli na przykład Wasz telefon, tak jak ten mój, nie obsługuje funkcji ładowania bezprzewodowego, zawsze możecie wypiąć przewód po prostu tej ładowarki i wpiąć się po prostu bezpośrednio do telefonu i w ten sposób sobie ten telefon też możecie bardzo szybko naładować. Tym bardziej, że tak jak wspominałem, mamy tutaj szybkie ładowanie, jeżeli chodzi o tą ładowarkę też.
Ok, to na koniec jeszcze krótkie podsumowanie. Co w takim razie możemy sobie powiedzieć na temat ładowarki Qoltec pięćdziesiąt jeden dwieście szesnaście? Przede wszystkim ładowarka bardzo wydajna. Mamy tutaj piętnastowatowe ładowanie bezprzewodowe. To chyba jest jeden z głównych atutów, jeżeli chodzi o tą ładowarkę. Ponadto świetne wykonanie, bardzo ładny design, dobrej jakości materiały użyte do wykonania właśnie tego urządzenia. Tak więc tutaj na pewno zdecydowanie na plus. Ponadto duża funkcjonalność, jeżeli chodzi o montaż tego uchwytu. Jak widzieliście, możemy go zamontować zarówno na szybie samochodowej, jak też w, w kratce nawiewowej. Więc też myślę, że jest to bardzo duży atut, jeżeli chodzi o tą ładowarkę, o ten uchwyt z funkcją ładowania. No i cóż, biorąc pod uwagę funkcjonalność tego uchwytu, wydaje mi się, że nawet jeżeli na dzień dzisiejszy nie posiadacie telefonu z funkcją ładowania bezprzewodowego, a szukacie do swojego samochodu jakiegoś dobrej jakości markowego uchwytu na telefon, to zakup Qoltec M pięćdziesiąt jeden dwieście szesnaście jest naprawdę bardzo dobrą propozycją, a być może w przyszłości, kiedy zmienicie telefon, również będziecie mogli właśnie wykorzystać dodatkowo te wszystkie najważniejsze funkcje, czyli to szybkie ładowanie bezprzewodowe, jakie oferuje właśnie ten model. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, to jak zwykle proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!